Witam w sobotnych różnościach. Sobotne różności będą, jak to się mówi, różnościami. Tym razem będzie porównanie dwóch gier, czyli najnowszej, która miała premierę troszkę ponad tydzień temu, w kwietniu tego roku, oraz wersji zremasterowanej, czyli też trochę takiej odświeżonej, ale z 2008 roku. Sherlock Holmes The Awakened, Przebudzony. <laughs> Po angielsku ciężko się mi to wypowiada. Maksymalne, jak widać, ustawienia graficzne są w tej grze i zobaczymy, jak ona wygląda teraz. A druga połowa filmiku to będzie takie 10 minut tutaj pokazu tej gry i po 10 minutach będzie kolejna wersja gry, czyli ta najnowsza. To jest z 2008 na pierwszy rzut.
Go away, you swine! Leave, or I'll make you bleed!
These all came from the swamps. Could be toting contraband.
Holmes! Help me!
Do not fight the calling! <laughs>
Blood! I beg of you, Holmes!
Fatigue! Relieve your blood!
Oh, no. No, it can't be. It can't end like this. Again, this nightmare haunts me. It won't let me forget. How did this all begin?
No, miasteczko jest takie trochę kwadracikowate. Przebudzenie. To jest gra z 2008 roku, więc na maksymalnych, co prawda, detalach i wszystko na maksa, no ale widać klockowatość jak na dzisiejszy czas.
Ciekawi mnie, ile będzie różnic względem nowej wersji. Czy tutaj też będą tak bardziej swobodne te lokacje do rozwiedzania, jak w najnowszej? To jest Holmes.
Good morning, Holmes. Looks like a typical London day. Fog in the morning, fog in the afternoon. Ha! And here's a surprise, fog in the evening.
Good morning, Watson.
Can you imagine? I have been at it since 5 a.m., and I scarcely think my list of patients for the day has even been touched. What is more insufferable, I haven't even had a moment with the morning paper. They say the minister will assuredly... Holmes, whatever is the matter? You haven't heard a word I have said.
It is the tedium, my dear Watson. Life is ordinary, the papers are lifeless. Any hint of audacity, and dare I say romance, has vanished from the criminal world.
Holmes, it is only temporary. You know perfectly well that sooner or later an exceptional incident will occur in London or thereabout, which cannot rest till the talents of Sherlock Holmes are called into play. Then it will be up to your agile wit to set things right, which should satisfy your constant need for mental gymnastics.
I hope the heavens hear your words, Watson. I hope they do indeed.
I must take my leave, Holmes. I have an appointment with a rather odious man, Captain Stennick. He is apparently in a state, with near tachycardia due to some problem involving his manservant. Why don't you get out for a brisk walk, Holmes? Perhaps buy a newspaper or visit that fellow, Barnes, over on Glentworth Street. You might remember him, the bookseller. He has some new volumes of the particular sort that should occupy your mind for a time.
No dobra, będziemy teraz ruszać dalej. A, dobra. Czyli tutaj się klika, nie chodzi się w WSAD, tylko się klika. A, dobra, czyli tutaj jeszcze jest tak, że się wyświetla to, co mogę Na czym mogę zrobić interakcję, to będzie się wyświetlała ręka, tak? Tylko ten kursor jest taki mylący, nie wiem, czy ta końcówka tej fajki. Chyba końcówka tej fajki. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Tu nic nie ma, to takie pomieszczenie.
Where are my matches?
Mamy znaleźć jego zapałki, bo chcę sobie zapalić fajkę. Bez tego nie wyjdziemy na zewnątrz. A chcieliśmy wyjść na zewnątrz, zobaczyć, jak wygląda ten Londyn. O, tu są zapałki. No dobra. I co teraz? Tu gdzieś mamy jakieś menu łączenia przedmiotów, czy co? Nie. Dobra, możemy wyjść po prostu już.
The Strand, the Strand, by the Strand.
Idziemy kupić Strand.
Strand, Strand, by the Strand.
So, my young friend, what is the news?
Nothing of interest for the great detective, sir. Those old stuffed shirts ate up half of London at their big scientifical to-do, and some Scandinavia princess is driving the locals wild with curiosity.
A Scandinavian royal is in London? If you and the lads can look sharp and find out more about her visit, there will be some coin for your pockets.
Righto, Mr. Holmes. If there's aught to be found, the irregulars will have it. I'll send the words out to the lads.
It is necessary to keep my
6 września 1894 roku. Gwiezdny fenomen.
Aha, dobra, tu się przewija na dół. Dobra, nie będziemy tego czytać. A jak się wchodzi do tego menu? A dobra, po prostu prawym przyciskiem myszki. I tutaj mamy przegląd, tak, dialogów. Zobaczmy to jeszcze, się przyjrzyjmy temu tutaj, jak to wygląda. Czyli każdą rozmowę możemy sobie sprawdzić jeszcze raz. Tutaj mamy przedmioty. Tutaj dokumenty. Tutaj raporty, których jeszcze nie ma, a tutaj jest mapa. I 221B Baker Street. Ok. A, można się przełączyć na widok z pierwszej osoby. O, to fajnie. To tak wolę. I co tutaj jest? Welcome Street. I my musimy iść teraz niby do tej kwiaciarni. Oczywiście tylko tutaj podejdziemy, zobaczymy tą kwiaciarnię. No i tak samo zrobimy w grze, w tej, znaczy nie
I have no reason to go there.
do kwiaciarni, tylko do księgarni. To samo zrobimy też w tym.
My respects, Miss Fleming.
Good day, Mr. Holmes.
To samo zrobimy też w księgarni. Tylko gdzie jest księgarnia? Tutaj jest kwiaciarka. A tu jest księgarnia. Burns Book Sale.
Good morning, Mr. Holmes. How are you? I have some new novels that should interest you. A nice illustrated volume on fish and a collection of legends on piracy. They must be here somewhere.
W tym najnowszym remake'u całkowitym tej gry jest zupełnie inaczej, bo w ogóle ta fabuła się troszkę inaczej zaczyna, chociaż też jest wiadomo kwiaciarka, jest tutaj ten gościu i ogólnie podobnie jest, ale jest trochę inaczej, bo tam się zaczyna takie jakby śledztwo już na samym początku. Dobra, tutaj zapisuję.
I teraz zobaczymy, jak to wygląda w tym remake'u najnowszym. Teraz ogrywamy wersję z 2023 roku. No, gry dzieli 15 lat od siebie. O, teraz jest nawet w tej najnowszej wersji logo Steam. Tu jest ostrzeżenie zdrowotne. Tutaj jest ostrzeżenie o uprzedzeniach rasowych w grze, bo się działa w takich czasach, a nie innych. A tu jest jeszcze odnośnie ataku na Ukrainę. Tu jest informacja o grze. Gra była ufundowana na Kickstarterze. No już samo menu jest lepsze niż tamto, ale no wiadomo, to jest różnic w latach, 15 lat różnicy, no to jednak no musi być lepiej. Akceptuj. Rozdział pierwszy. Widmo nad Londynem.
Dr. Watson, would you kindly close the door behind you so that we can limit the price of your carelessness to merely hours of work rather than days?
My apologies, Mr. Holmes. I found myself rather taken aback. <laughs> I saw tidier houses in war-torn Afghanistan. Are those my surgical needles?
I ran out of tacks and the matter required immediate attention.
Was that my supper?
Plainly not, for I was the one who ate it.
I set it aside for this evening.
And for that I am grateful.
Is that my bed?
Watson, since you've proven yourself a master of observation, might I ask you to apply your skills to a more pertinent question, namely, the whereabouts of today's newspapers. They are the key to everything. The newsboy is usually reliable.
Medically speaking, I often find that the key to everything is good sleep. In a bed. Your papers are here on the table.
Let us see what the postman brought today.
No jak widać, tutaj Sherlock Holmes jest taki, w tamtej części jest takim bardziej ułożonym detektywem i wszystko musi mieć perfekcyjne, a tu jest po prostu młodsza wersja Sherlocka Holmesa. Ta już z Chapter 1.
O, mamy już od razu jakąś, zaczynamy zagadkę. Nie będziemy tego tutaj czytać.
Local gossip, all of it uninteresting.
Bardziej interesuje nas tutaj miasto, no i ogólny taki wygląd, ale też wiadomo, interfejsowi też się przyjrzymy.
Your order from Barnes' bookshop has arrived, Doctor.
Barnes insists on delivering the books to our door, even though we could easily walk to his shop. That's good service.
Another letter from Verner. I never reply, but they keep coming. I don't see the Strand. Where is it?
Pardon me?
I am on the precipice of uncovering a pattern of crime across London spanning many months and involving many men. The missing paper cannot be a coincidence.
That's preposterous.
My dear fellow, life is infinitely stranger than anything which the mind of man can invent.
Well, life used your newspaper to wipe its posterior, so after that unpleasant discovery this morning, I disposed of it. But in lieu of the Strand, perhaps I can deliver you something equally tantalizing. I have just returned from a patient of mine, Captain Stemwick, who...
No, no, that will not do. Grab your coat, Dr. Watson. Let us hope nobody has collected the dustbin.
Jak widać, już taki troszkę inny styl tutaj jest zastosowany. No po pierwsze Sherlock jest młodszy, po drugie już tutaj zaczyna się nam intryga, którą sobie jakąś Sherlock sam wymyślił. Nie jest takim ułożonym detektywem, inaczej wygląda jego mieszkanie, nie pali fajki. No ogólnie dużo, dużo zmian, aczkolwiek o, tutaj ta klatka schodowa jest prawie identyczna. Dobra, to tam pomiń. Tu mamy jeszcze taki zmysł. Możemy sobie jeszcze tutaj właśnie zmienić ubranko. Zaraz, gdzie to się zmieniało? C, tutaj, o, przyjrzymy, teraz jest tutaj ten Pałac Umysłu. Z tych nowszych gier już był tak stosowany właśnie Pałac Umysłu. Tam w tej starszej nie, tam jest taka dedukcja na bazie znalezionych faktów. Taka jest bardziej klasyczna tamta przygodówka. A tutaj jeszcze mamy tych stroi bardzo dużo, bo teraz to jest drugie już jakby przejście tej gry włączone przeze mnie, więc tych stroi mam więcej. Natomiast taka jeszcze ciekawostka, że można w różny sposób ubierać Sherlocka. Jest to fajne, ale jest to tylko taki bajer. Praktycznie przez całą grę mało kiedy go przebierałem. Watsona też można przebierać. Dobra, Watsonowi założymy ten jego klasyczny melonik. A Sherlocka ubierzemy w taki, o, płaszczyk. Też tak klasycznie go ubierzemy. Dodajemy mu jeszcze okularki. I można iść.
Na jakich ustawieniach jeszcze gram? Na ustawieniach ultra. Epickie. To się nazywa nawet ustawienia epickie, nie ultra. Maksymalna rozdzielczość ultra HD. Też widać tutaj tego chłopczyka, który siedzi z gazetami, tylko no inaczej, tamten stoi. Tutaj jest, już nie jest takie miasto <laughs> klockowate, tylko jest już takie no szczegółowe miasteczko. Są jacyś przechodnie i tak dalej, no. Aha, bo mamy kosz. Dobra, my mamy kosz zbadać.
A cactus spine. If it gets in your skin, it's awfully tricky to remove, and when laced with poison, the perfect assassination tool.
I jeszcze coś tu mamy znaleźć w tym koszu. Aha, gazetę.
You were mistaken, Dr. Watson. The paper was indeed dirtied, but not how you implied. It's potting soil. See, Watson? The conspiracy is real. Someone tried to poison me.
Poison? You? That's madness.
Get the Strand! Get your copy of the Strand here! Sorry, Mr. Holmes, I just sold my last paper.
Blast. Then why are you still here?
Boss pays by the hour. No sense in returning early.
You're a bright child. I presume you see everything that goes on around here?
Nothing gets past me, mister.
Then tell me, did you notice anyone suspicious at my door this morning?
Like the man with your newspaper?
Precisely. What do you know?
I know the value of a shilling.
Dr. Watson,
Cool, now I can take the day off.
which way did he go?
Not sure. I was distracted by customers. Sorry.
Can you describe the man you saw?
He was carrying a lot of books. Up to his chin they were.
Never heard of a well-read assassin.
Looks can deceive, hence the appeal of disguises. Did you see what he was up to?
Nah, not really. I saw him approaching your house, but I had a customer. Then there's a loud bang. I ducked down. Not 'cause I was scared, 'cause I wasn't. I had to protect the merchandise, and all I could see was him kneeling at your door.
All right. You earned your shilling. That'll be all.
Thanks, Mr. Holmes. Maybe I could be your eyes and ears, if you have more shillings.
Do you even have any?
No i dobra, i teraz możemy skorzystać tutaj z Pałacu Umysłu. Książka od Burnsa była, tak? I kto zniszczył zeznanie gazeciarza. Burns, miejscowy sprzedawca książek, zniszczył gazetę. Tutaj już, tak jak mówię, od początku jest to śledztwo prowadzone.
Do Burnsa. Powinniśmy pójść z wizytą
Be at the
From that Mr. Holmes
do Burnsa.
Strand.
murder?
Get your copy of the Strand here.
Yes, Barnes has his quirks, but he also has his scruples.
Zyskujemy punkty.
Not every pawn knows it's part of a game.
Za te punkty tutaj można te punkty wydać w bonusie. Zaraz, gdzie ten bonus jest? Bonusy. I tutaj odblokowują się kolejne bonusy jeszcze jakieś. Bonusy to są takie koncepcyjne materiały związane z grą. Są też, o, na przykład tutaj Bożek Dagona. A chociaż to nie był Dagon, chociaż taki stwór trochę podobny do Dagona, drugiego z tych bogów Call of Cthulhu. Dobra, idziemy szybko zobaczyć tą księgarnię, bo i tak tutaj już wyjdzie dłużej. Tylko gdzie była ta księgarnia? Gdzie była ta księgarnia? Nie wiem, czy... O, tutaj jest. No dobrze pobiegliśmy. Dobrze pobiegliśmy, tylko nadal nie widzę księgarni. A, tu jest. I tutaj jest ta kwiaciarka, którą tam w tamtej grze też spotkaliśmy, tylko że ta kwiaciarka tu ma kwiaciarnię naprzeciwko Burnsa, a tam była trochę od niego tak bardziej oddalona. Aczkolwiek ciekaw jestem, czy tam w tej starej wersji, bo już nie pamiętam, a teraz będę dopiero przechodził. Ciekawi mnie, czy też będzie wątek z kwiaciarką i z tym gościem, żeby ich tam...
The weather is dreary, isn't it?
że będą romansować.
To be fair, my flowers could use the rainfall.
Dobra, zobaczmy jeszcze tą księgarnię.
How about that Vogel fellow? He seems rather obsessed with you. Would he do something like this?
Tutaj doktor Watson nam cały czas towarzyszy, w oryginale chodzimy sami. No i tutaj nie da się przełączać na tryb FPP, aczkolwiek to nie przeszkadza, bo tutaj się steruje TPP bardzo wygodnie. Jest taka mroczniejsza grafika, no dużo lepsza, wiadomo, <laughs> lata jednak mijają. No i ogólnie gameplay jest taki bardziej przystępny w tej nowej części. Natomiast w tej z 2008 roku jest taki bardziej klasyczny, klikankowy, taki bym rzekł, dużo klikania jest. A tu jeszcze mamy właśnie możliwość przyglądania się. Nie wiem jak w tamtej wersji, bo jeszcze nie grałem w nią na tyle dużo, tylko tak odpaliłem, żeby porównać. Aczkolwiek tu jest dużo takich właśnie elementów śledczych, nietrudnych jakichś, ale Ofiara szantażu lub pracoholik. Ja myślę, że Burns jest pracoholikiem.
Mr. Barnes, a word.
Dobra, tutaj już tej rozmowy nie będziemy. <laughs> Aha, bo on ucieka do tego pokoju i się chowa.
Oh, for goodness sake.
No dobra.
Who goes there?
Sherlock Holmes, now will you please...
Mr. Holmes. Golly, I did not see you come in.
Would you care to answer some questions for me?
Well, I wish I could, but I am deep in the weeds with work. How about we reschedule in a month or two?
Come now, Mr. Barnes. It will only take a moment.
No, really deep in the weeds with important things. Well, help yourself to any book. Just take it and pay later. I trust you, Mr. Holmes.
Barnes doesn't seem like himself. Why is he acting this way?
You're asking the right questions, Doctor. Let's find a way to coax him out.
No i dobra, tutaj zapiszemy grę. Kurde, nie mam już wolnego zapisu. Na samym dole se zapiszę. Dobra. No jak widać, obie gry, linia, jeżeli chodzi o linię fabularną, to podejrzewam, że będzie bardzo mocno zbliżona, bo w tej pierwszej części od razu tam dr Watson powiedział, że idzie do tego gościa, któremu zaginął sługa i chciał tam już nawiązać do tego. Natomiast tutaj o tym słudze i tym gościu dowiemy się zaraz po tej księgarni dopiero. Ogólnie też w tym oryginale nie było tej sytuacji z tym niby śledztwem, że jakiś spisek wydaje mu się, że jest przeciwko Holmesowi, natomiast tutaj jest to takie bardziej wzbogacone. Ten gameplay widać jest bardziej przemyślany w tej nowej części, no i ogólnie dużo lepszy. Jednak czuć archaiczność tamtej części mocno, jak się odpali względem tego remake'u i naprawdę przy tym remake'u zrobili dobrą robotę. Jednakowoż uważam, że troszkę wycenili tego remake'a za drogo, ponieważ 235 zł za wersję z zadaniami pobocznymi to troszkę za drogo. Uważam, że ta gra tak warta jest te 150-160 zł. No ale to wiadomo, to jest moje zdanie. To tyle w sobotnich różnościach. Dziękuję za oglądanie.